A teraz najlepsza dziesiątka po pierwszej serii.
No i znowu mamy taką ładną prezentację graficzną tej czołowej dziesiątki. Dawid Kubacki z rekordem życiowym 236,5 metra z Planicy z 2018 roku. Andrzej Stękała 235 uzyskał tutaj także w planie Vikersund w 2016. Piotr Żyła. No i później kolejni zawodnicy, z którymi tutaj walczyć będą Polacy.
Doborowa stawka. Fantastyczni lotnicy, znakomici zawodnicy, gladiatorzy tej śnieżnej areny, a my jesteśmy świadkami tej rywalizacji. Mówiliśmy o tym, Stasiu, rozpoczynając dzisiejszą transmisję, że wierzymy w to, że będziemy świadkami pięknego sportowego spektaklu. Tak też się dzieje. Tak też się dzieje.
No i przy tym sztucznym świetle ten konkurs nic nie stracił ze swojej atrakcyjności. Może nie możemy podziwiać tych pięknych alpejskich szczytów Alp Julijskich, które otaczają tutaj Dolinę Planicy z tym najwyższym szczytem Triglavem. Ale naprawdę te skoki, no brakuje oczywiście też kibiców i tej wspaniałej atmosfery, ale sam konkurs stoi na bardzo wysokim poziomie.
Tak, i ta najlepsza dziesiątka po pierwszej serii. Dawid Kubacki, później Andrzej Stękała, Piotr Żyła, Johansson, Sato, Eisenbichler, Granerud, Klimow, Hayböck i kończyć półmetek rywalizacji o tytuł indywidualnego mistrza świata w lotach będzie Karl Geiger. Zaczynamy od Dawida Kubackiego. Dziesiąty po pierwszej serii, 24,9 punktu straty do Karla Geigera. Ale skoro Kamil Stoch mógł polecieć tak daleko, dlaczego nie miałby zrobić tego Dawid Kubacki? Ale Dawid znowu będzie musiał się zmagać z niekorzystnymi warunkami. Znowu delikatnie z tyłu zawiewa. Dawid! Dynamiczne, mocne wyjście z progu. No i teraz łapać te metry. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. To jest ponad 210 metrów. W pierwszej serii 219. Teraz 215,5. No, Kamila Stocha tym skokiem Dawid nie wyprzedzi. Czy wyprzedzi Piusa Paszkego? Nie wiem. Noty po 18, 17,5, dodanych 4,2 punktu, a Pius Paszke miał odjęte 2,4. Paszke skoczył 224,5, Dawid 215,5. A więc 9 metrów różnicy i jednak nie. Na trzecie miejsce Dawid Kubacki, ale bardzo blisko. O 0,9 punktu za Piusem Paszke, a o 4,2 punktu za Kamilem Stochem.
No a za chwilę kolejny z biało-czerwonych, Andrzej Stękała. Wczoraj 13 w kwalifikacjach, dzisiaj 9 po pierwszej konkursowej serii. 224,5 metra przy lekko sprzyjającym wietrze. Skacze tutaj na luzie, skacze z dużą swobodą, pięknie technicznie. No i oby tak samo było i w tej próbie. Wiatr, jak widzimy, lekko z tyłu, nie sprzyja Andrzejowi. No ale powalcz, spróbuj, Andrzeju, tutaj poszybować jak najdalej. Złapał teraz noszenie pod narty, tutaj koryguje jeszcze w locie. Ładny skok, poradził sobie jakoś mimo tego niekorzystnego wiatru. To nie był zły skok. Pozostanie w czołówce tego konkursu.
No na pewno za taką trzeba uznać czołową piętnastkę, bo tutaj poziom jest bardzo wyrównany. 215,5 metra, dokładnie taka sama odległość jak skaczącego przed nim Dawida Kubackiego. Nad Dawidem Andrzej Stękała miał 3,4 punktu przewagi. A zatem w przeliczeniu na metry to około 3 metrów i powinien tę przewagę utrzymać. A jest nawet drugi. Wyprzedza Piusa Paszkę. A zatem będzie na półmetku rywalizacji w czołowej dziesiątce Andrzej Stękała bardzo zadowolony. No a my cieszymy się wraz z nim. A za chwilę mamy na belce kolejnego z Polaków, Piotra Żyłę.
Ależ ciasno w czołówce. Kamil Stoch jest liderem o 2,5 punktu za nim Andrzej Stękała. O 3,3 za Kamilem Pius Paszkę, dalej Dawid Kubacki, teraz Piotr Żyła. 216,5, 217 metrów. Tyle musiałby polecieć Piotrek, by dołączyć do Kamila na czele. Troszeczkę rozhuśtany ten sylwetka, ale teraz pięknie i daleko. Brawo Piotr Żyła. Mamy nowego lidera i będzie Piotrek Żyła otwierał stawkę zawodników, a za nim Kamil Stoch. I pięknie biało-czerwono się tutaj zrobiło na letalnicy. Patrzę na warunki, w jakich skakał Piotrek. Będzie miał dodane 3 punkty, 224,5 metra. W pierwszej serii 221,5, teraz 3 metry dalej Piotrka Żyły. Noty podobne jak te, które otrzymał w pierwszej próbie po 18, 18,5 punktu. Nieco więcej punktów dodanych za warunki. Także próbował gdzieś tam jeszcze lądować telemarkiem. Piotrek Żyła jest na pierwszym miejscu. On wyprzedza w tym momencie Kamila Stocha o 9,5 punktu. Piotrek Żyła pierwszy, Kamil Stoch drugi, Andrzej Stękała trzeci. Trzech biało-czerwonych skoczków na trzech pierwszych miejscach.
No tak, a piąty Dawid Kubacki, a zatem tutaj na tej planszy z wynikami mieści się komplet biało-czerwonych. Jak dla mnie, Sebastian, to właściwie mogłoby już tak zostać.
Ja myślę tak, to jest bardzo dobry pomysł, Stasiu.
A zatem ten sok z pomarańczy pomógł Piotrowi Żyle. A jak poradzi sobie znowu przy niesprzyjającym wietrze Robert Johansson? Mówiliśmy, że on tu może powalczyć nawet o tytuł, ale musi mieć wiatr pod narty. I takiego wiatru nie ma. Jak poradzi sobie Norweg? Dość nisko nad zeskokiem, teraz złapał trochę noszenia, no i to jest ładny skok. Robert Johansson jest jednak w bardzo dobrej formie. Czy wystarczy, aby objąć prowadzenie? W pierwszym skoku 220 metrów. No teraz ten uśredniony wskaźnik pokazał 0. No, 9 setnych na plusie, czyli odjętych punkt i 0,3 po korekcie, 228,5 metra, to jednak 4 metry dalej od Piotrka Żyły, którego wyprzedzał po pierwszym skoku nieznacznie, o 0,4 punktu.
Lądowanie telemarkiem, zatem wysokie też noty za styl 18,5, 19. Aleksander Stöckl zadowolony. No, wszystko wskazuje na to, że Johansson będzie teraz nowym liderem. Nota Piotrka Żyły 408,5 punktu, a nota Norwega 411,4, a zatem wyprzedza Polaka o blisko 3 punkty. Johansson, a później trójka Polaków, Żyła, Stoch i Stękała. No a przed nami jeszcze sześciu zawodników.
No a szósty przecież w tym momencie jest Dawid Kubacki, a więc w szóstce w tej chwili czterech biało-czerwonych. Yukiya Sato. Popatrzmy na Japończyka. 222 metry w pierwszej serii. Teraz ponad 230-metrowa odległość, by gdzieś tam w okolicach Roberta Johanssona, Piotra Żyły. Yukiya Sato jest w stanie osiągnąć taką odległość i skacze znakomicie. Nie wydaje mi się, by była to taka próba, która pozwoli mu objąć pierwsze miejsce. Raczej nie wyprzedzi Roberta Johanssona, ale poczekajmy. 229 metrów. Będzie miał odjęte 3,2 punktu. Po 18 noty od sędziów. 104 km na godzinę prędkość dla progu dla Yuki Sato, dla którego są to pierwsze w karierze Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich i po dwóch z czterech serii ocenianych Japończyk będzie wysoko. Patrzony w tej chwili w tablicę, gdzie zatrzyma się ten niebieski wskaźnik. Ten gest, który widzieli Państwo, który wykonał Yukiya Sato, pokazuje, że spóźnił troszeczkę ten skok i jest na drugim miejscu. O 0,4 punktu wyprzedził Piotrka Żyłę.
A zatem Robert Johansson pozostaje liderem. No a za chwilę Markus Eisenbichler. Do tego sezonu Niemiec wygrał tylko jedne zawody rangi Pucharu Świata i było to tutaj właśnie w Planicy. <clears throat> Aktualny rekordzista Niemiec, 248 metrów. Już Eisenbichler w powietrzu bardzo wysoko nad zeskokiem i to będzie daleki skok, daleko poza punktem oznaczającym rozmiar tej skoczni. Pewnie wylądował. Eisenbichler jest w rewelacyjnej formie. Stefan Horngacher po raz kolejny ma powody do radości. 247 metrów, zaledwie metry krócej od własnego rekordu życiowego, będącego zarazem rekordem Niemiec. Jakże regularnie skacze Markus Eisenbichler. No, nie miał szczęścia trochę do pogody, pamiętamy ten drugi konkurs, ten pierwszy konkurs w Niżnym Tagile. Tam był dopiero 28, ale wygrywał dwukrotnie i w Wiśle i pierwszy konkurs w Ruce. No i tutaj także radzi sobie znakomicie, no ale w tej drugiej próbie miał sprzyjający wiatr. To było 0,4 metra na sekundę pod narty. No ale co mu z tego, że będzie miał odjętych 5,6 punktu, skoro on tutaj poszybował aż na 247 metr. Tutaj nie było już telemarku, więc te noty niższe. Tutaj sędziowie już nie popełnili błędu. 16,5, 17 punktów. Prawidłowo został ten skok oceniony przez sędziów. No ale tej radości z tej odległości nic już Eisenbichlerowi nie odbierze. Będzie nowym liderem z szansami na medal Mistrzostw Świata.
O 14,3 punktu Eisenbichler wyprzedza Johanssona. No i teraz, szanowni państwo, pokerowe zagranie trenera Aleksandra Stöckla, bowiem poprosił o 11. platformę startową dla Halvora Egnera Graneruda. Oto właśnie szkoleniowiec Austriaków, chociaż tutaj widzę, że w tym momencie tak, 11. platforma startowa. Zupełnie rozumiem, dlaczego gdzieś to tam wysoko pojechało. No, teraz delikatnie niżej, na wniosek a właśnie trenera z 11. platformy wystartuje Halvor Egner Granerud. 221 metrów podczas pierwszego swojego skoku. W trudnych warunkach on miał dodanych 9,1 punktu. Do prowadzącego Karla Geigera Granerud traci 14,1 punktu. 3,9 wyprzedzał po pierwszej serii Markusa Eisenbichlera. No, Eisenbichler jest naprawdę w wybornej formie. Udowadnia to praktycznie w każdym skoku.
No, Granerud widzimy lekko poddenerwowany tymi zabiegami z przesuwaniem belki startowej. No, na pewno skonsultowali to z trenerem w przerwie.
No tak, ale najpierw powędrował ten rozbieg troszeczkę wyżej tabelka, potem zjechała niżej. Kto wie, jak ułożyły się warunki w tym czasie. No tutaj wiemy, jak wrażliwa na podmuchy jest letalnica, jak potrafi skarcić zawodników, brutalnie się z nimi obejść.
No zatem 11. platforma startowa dla Halvora Egnera Graneruda. Czwarty po pierwszej części rywalizacji Norweg będzie teraz atakował miejsce na podium.
243 metry dzisiaj z 11 właśnie platformy startowej podczas serii próbnej. Trzeci skoczek wczorajszych kwalifikacji 221,5 metra. Dość powiedzieć, że te 221,5 metra to wczoraj i dzisiaj do kwalifikacji to był jego najsłabszy skok tutaj na letalnicy.
Coś tam chyba jeszcze pojawiło się w torach najazdowych, stąd ta przedłużająca się przerwa. Jeden z sędziów już tam usunął tę przeszkodę. Tak, jakaś tam grudka śniegu. No i za chwilę będzie mógł Granerud przystąpić do swojej próby. Zobaczymy, czy ta przerwa go trochę nie zdekoncentruje. To jednak młody, mało doświadczony zawodnik.
Bardzo istotne jest to, by tory najazdowe były czyste. Przy tych prędkościach, jakie zawodnicy osiągają na progu 105 prawie kilometrów na godzinę, 104,8 miał Robert Johansson. Nie może być mowy o najmniejszym wybiciu z równowagi skoczka. Nie na takim obiekcie jak letalnica, więc na tych największych obiektach na świecie. Już siada na belce startowej Granerud. Za moment zobaczymy, jaką odległość musi osiągnąć albo zbliżyć się, a najlepiej pokonać, by wyprzedzić Markusa Eisenbichlera. Za mocno wieje w tej chwili troszeczkę z tyłu skoczni.
No i może się okazać, że ta pokerowa <laughs> zagrywka przy tym tylnym wietrze nie będzie korzystna. No ale popatrzmy.
Czeka jeszcze Borek Sedlak z zapaleniem zielonego światła. Jest czerwony, chociaż ten wiatr wydawało się, że nie jest niesprzyjający, no ale Borek Sedlak chyba chce tutaj stworzyć w miarę równe warunki dla tej czołówki, jeśli chodzi o warunki wietrzne.
Ale tak, ale jest kolejna zmiana długości rozbiegu, a więc z 11 wracamy na 12. platformę startową. Ależ tutaj się dzieje, to jest tak zwane umiejętne budowanie napięcia przed tymi ostatnimi zawodnikami. Przecież tylko 4 pozostało do końca drugiej serii.
Mówiąc o małym doświadczeniu Graneruda, miałem oczywiście głównie na myśli jego małe doświadczenie w walce o te czołowe lokaty. Przecież on do tego sezonu nie stał nigdy na podium w zawodach Pucharu Świata. W tym sezonie już wprawdzie trzykrotnie wygrał, no ale jeszcze o medal Mistrzostw Świata nigdy nie rywalizował. No i znowu przerwa, 12. platforma, czyżby coś tutaj miało się zmienić? No tak ładnie nam sprawnie ten konkurs przebiegał aż do tego momentu. A tutaj te zabiegi z belką startową, później jakaś ta grudka śniegu w torach najazdowych. No emocje tutaj narastają.
No, Norweg zasiada na belce startowej. Jeżeli przecież mówimy o Norwegach w kontekście Mistrzostw Świata w lotach narciarskich, no to pamiętamy 2018 rok, to Daniel Andre Tande, tytuł Mistrza Świata. A wcześniej Ruard Ljøkelsøy, który był w 2004 i w 2006 roku złotym medalistą, najlepszym lotnikiem. Wcześniej Onal Góry Fidjestel, to był 1988 rok w Oberstdorfie. Jeżeli chodzi o Niemców, oni czekają 6 lat, od 2014 roku, od Harrachowa na Mistrza Świata w lotach. Wtedy najlepszy był Severin Freund. Oto prędkości na progu Filip Aschenwald, Bor Pavlovcic po 105 km na godzinę. Pozostali niewiele mniej. Tak naprawdę.
No tak, to wyniki jak na razie z tej serii finałowej. Bo 105 na godzinę miał także Karl Geiger tutaj podczas swojego pierwszego skoku.
Tak, a patrząc na ten format rozgrywania, szanowni państwo, Mistrzostw Świata w lotach, a więc 4 serie w 2 dni, wszystkie 4 punktowane, to od 1994 roku to jest powrót do tego, od czego tak naprawdę się zaczęło, a więc rok 1972-73. Wtedy te pierwsze dwie edycje właśnie były rozgrywane w taki sposób. Później zaczęto testować, kombinować, a więc konkursy czasami trwały 3 dni i było 3 razy po 2 serie, a więc 6. Potem było nawet 3 razy po 3 serie, 9 serii, z których 6 było branych pod uwagę. W 1985 roku do 92 znowu postanowiono skrócić konkurs z 3 do 2 dni. Zawodnicy oddawali jednak 6 skoków po 3 na dzień i od 94 wrócono do 2 serii w ciągu dnia. Popatrzmy, Granerud i musi skoczyć 229 metrów, by zaatakować pozycję Markusa Eisenbichlera. Granerud myślę, że nie wyprzedzi Eisenbichlera, ale będą blisko.
Patrzę na warunki, w jakich skakał. Prawie pół metra na sekundę wiatru wiejącego z tyłu skoczni. 6,4 punktu dodane dla Graneruda. 229,5 metra, bardzo blisko Eisenbichlera będzie Norweg. Noty 18,5 od trzech sędziów. Jeden dał notę 19-punktową, to Jani Hyvärinen z Finlandii. 427, 425,7 to nota Eisenbichlera. A więc jednak 426,6 punktu Granerud przed Eisenbichlerem o 0,9 punktu.
No, ależ tu będzie jutro ciekawie. Lider i wicelider Pucharu Świata, oni podzielili się zwycięstwami w tym sezonie. No, ale tutaj w rywalizacji o Mistrzostwo Świata w lotach pozostała nam jeszcze trójka. I Jewgenij Klimow dość nieoczekiwanie znalazł się tutaj w tym gronie. Czy wytrzyma tę presję? 237 metrów w pierwszej serii. Pozostaje ta sama 12. platforma startowa. Klimow już w powietrzu. No i ładny, spokojny lot, złapał noszenie. No, niezły, poprawny skok, oczywiście nie tak odległy, on spadnie z tego trzeciego miejsca, ale powinien się utrzymać w czołowej dziesiątce na półmetku rywalizacji. 208 metrów. Przy niekorzystnym wietrze, 0,2 metra na sekundę wiejącym z tyłu. No, Klimow i tak będzie zadowolony. Dzisiaj poprawił rekord Rosji, te 237 metrów wspomniane z pierwszej serii konkursu. Przed tygodniem już zasygnalizował wzrost formy, był siódmy w jednym z pucharowych konkursów w Niżnym Tagile. Wczoraj 17 w kwalifikacjach, no i chyba ta właśnie lokata oddaje bardziej jego aktualną formę. Wylądował tutaj telemarkiem, no i jest siódmy, pozostała nam jeszcze dwójka, zatem utrzyma miejsce w czołowej dziesiątce. Na razie jest za Piotrem Żyłą i za Kamilem Stochem, który zanotuje spory awans z tego 13. miejsca.
Tak, na piątym miejscu Piotr Żyła, na szóstym w tej chwili Kamil Stoch, na ósmym Andrzej Stękała, a tymczasem Michael Hayböck. 245,5 metra podczas pierwszego skoku. Zawyżone absolutnie noty od sędziów, ale absolutnie nie zmienia, nie przekreśla to faktu, że on jest w formie, chociaż bardzo niespokojny lot Hayböcka. Wylądował gdzieś w okolicach tej zielonej linii, oznaczającej to miejsce, które ewentualnie przy dobrych notach powinno dać mu prowadzenie. 219 metrów, tak wyliczył komputer. Tymczasem Hayböck skoczył 217, a więc 2 metry bliżej. Bardzo niespokojny lot Hayböcka, aktywny, mocno pracował nartami, tam rzucało nim, musiał stabilizować tę sylwetkę w locie reprezentant Austrii. Będzie miał dodanych 8,4 punktu za niekorzystne warunki. Sporo, bo prawie pół metra na sekundę z tyłu skoczni. W pierwszej serii miał odjęte 8,5, w tej ma dodane prawie 8,5, bo 8,4. Zdecydowanie lepsze lądowanie niż podczas pierwszego skoku.
Brawa od ekipy austriackiej. Które miejsce dla Hayböcka? Na półmetku, w tej chwili na trzecim, będzie drugim, trzecie. Trzecie miejsce dla Austriaka, 3,7 punktu straty do Halvora Egnera Graneruda. Markus Eisenbichler na drugim miejscu, 0,9 punktu straty do Norwega. I pozostał już tylko Karl Geiger.
I jest już zielone światło dla Niemca, dla lidera po pierwszej serii Mistrzostw Świata. I już Niemiec w powietrzu, 105 km na godzinę ponownie. Jest zatem najszybszy na progu i ładnie leci po raz drugi i bardzo daleko. A zatem no, wszystko na to wskazuje, że wylądował poza tą zieloną linią, że jednak to on będzie tutaj liderem po pierwszym dniu rywalizacji o Mistrzostwo Świata. Karl Geiger poprzednio nie zmieścił się w reprezentacji na Mistrzostwa Świata w lotach w Oberstdorfie. Nigdy, tak jak mówiliśmy, nie był uważany za dobrego lotnika, a tutaj proszę, taka niespodzianka. Wczoraj czwarty w kwalifikacjach, a dzisiaj on będzie liderem po dwóch konkursowych skokach. W tym drugim 223,5 metra. I to powinno wystarczyć. Wyprzedzał Graneruda aż o 14,1 punktu. Potrzebował tutaj 217, aby objąć prowadzenie, a skoczył 6,5 metra dalej, a zatem tu nie powinno być wątpliwości. Miał niekorzystny wiatr. Jeszcze dodane dodatkowo 5,6 punktu z tego tytułu. No i Karl Geiger utrzymuje pozycję lidera, 431,2 punktu. Taka jest jego nota, a lider i wicelider Pucharu Świata za nim o 4,6 punktu Granerud do 5,5 punktu Markus Eisenbichler.
Stefan Horngacher patrzy, przelicza. Półmetek rywalizacji indywidualnej o tytuł Mistrza Świata w lotach za nami. Ciasno w czołówce, te pierwsze cztery miejsca. A więc Geiger, Granerud, Eisenbichler. Proszę zobaczyć, 4, 6, 5,5, 8,3 punktu. Piotr Żyła, najlepszy z biało-czerwonych na siódmym miejscu, 22,7 punktu straty do lidera. Kamil Stoch ponad 32 punkty, Andrzej Stękała ponad 34 punkty. Trzech biało-czerwonych skoczków w czołowej dziesiątce zawodów na półmetku rywalizacji indywidualnej. Dawid Kubacki na miejscu 12. Tu już strata ponad 36 punktów do Karla Geigera.
Bardzo ciekawa rywalizacja stojąca na wysokim poziomie. Od nas ze stanowiska komentatorskiego na dzisiaj to już wszystko. Oddajemy głos do naszego studia.